Dzień dobry. W dzisiejszej prezentacji skupimy się na kolejnej nowości producenta DeWALT, a mianowicie na akumulatorowym podnośniku próżniowym GRABO o symbolu D C E pięćset dziewięćdziesiąt. Zapraszam na krótki materiał. Profesjonalny podnośnik próżniowy GRABO D C E pięćset dziewięćdziesiąt może być zasilany akumulatorami o napięciu osiemnastu woltów serii X R, PowerStack oraz FlexVolt. Urządzenie umożliwia pewne i bezpieczne podnoszenie materiałów zarówno o gładkiej, jak i porowatej powierzchni. Podnośnik wyposażony jest w cyfrowy czujnik próżni, który automatycznie dostosowuje podciśnienie. Aktualną wartość można odczytać na czytelnym wyświetlaczu, który wskazuje jego spadek, wzrost oraz stopień naładowania akumulatora. Nad wyświetlaczem znajduje się przełącznik wyboru jednostki w barach lub P S I. Urządzenie uruchamia się za pomocą przełącznika umieszczonego w stopie nad akumulatorem. Guzik z zielonym oznaczeniem włącza pompę, która pracuje do momentu uzyskania wartości roboczej. W momencie spadku podciśnienia za pomocą wcześniej wspomnianego czujnika pompa automatycznie jest uruchamiana. Ponowne wciśnięcie guzika z zielonym oznaczeniem wyłącza pompę. Dopiero wtedy możliwe jest całkowite zwolnienie urządzenia, które jest wyzwalane za pomocą guzika z wbudowanym zabezpieczeniem o czerwonym oznaczeniu. Podnośnik umożliwia podnoszenie materiałów o wadze do stu dwudziestu kilogramów w poziomie oraz sześćdziesięciu kilogramów w pionie. Posiada cztery otwory do montażu pasów ułatwiających transport. Doskonale sprawdzi się podczas przenoszenia szyb, luster, płytek czy płyt meblowych. Urządzenie dostępne jest w zestawie z pokrywą stopy roboczej oraz osłoną wyświetlacza w wersji z akumulatorem o pojemności dwóch amperogodzin i ładowarką, dostarczane w walizce systemowej TSTAK lub bez zestawu zasilającego pakowane w pudełku. Oba znajdziecie na stronie sklepu p h a b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się z ofertą. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.